Szanowni Państwo, z ogromnym entuzjazmem, radością i zaangażowaniem, prawie z piosenką na ustach, chciałbym rozpocząć dzisiejsze Salespresso. Przede wszystkim dlatego, że mam wspaniałą gościnię,
A
czyli Kasię Iwanowską, tada, która pomaga mi zrozumieć meandry strategii komunikacji i wtop, które w ramach tej strategii, właściwie to jest szerzej niż komunikacji, całej takiego biznesowej strategii, możemy popełnić. Wczoraj powiedziałaś coś takiego, co mnie poruszyło aż, bo powiedziałaś, że cała ta komunikacja to nie jest o nas, liderach, twórcach, tylko o klientach. A wcześniej powiedziałaś, że to musi płynąć z nas. I tu mam y, pewnego rodzaju taki dyskomfort poznawczy. Jak to ze sobą pomaczować teraz? Weź trochę to rozjaśnij.
jak pożenić?
Jak to pożenić? Tak, jak, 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 w ogóle jak to zrozumieć tak naprawdę, o co tu chodzi? No bo tak mi się trochę zawsze wydawało, że wiesz, człowiek ma jakieś swoje wartości, nie przejmuj się nawet, niektórzy mówią, konkurencją, nie patrz, co inni robią, po prostu zrób to, co czujesz, powiedz to, co chcesz powiedzieć, powiedz to, kim jesteś, no i jesteś, masz być wyraźny i to jakoś da radę. A ty mówisz, mów o klientach. No co mam powiedzieć?
No bo to jest ta różnica pomiędzy tym, czy tworzymy markę szczególnie osobistą dla łechtania naszego ego i pokazywania wszystkich emblematów, totemów i zdobyczy, które gdzieś tam mamy, które nam robią dobrze, czy tak naprawdę no, robimy markę, która w jakiś sposób jest użyteczna dla klientów i daje im po prostu jakieś dobre doświadczenia, tak?
Mhm.
W przypadku marki takiej brandów niezwiązanych z osobami o tyle jest łatwiej, że jak sobie zdefiniujesz te wartości, gdzieś tam marki, przełożysz je, zoperacjonalizujesz, no to po jakimś czasie nawet jak coś się zmieni, coś nie wyjdzie, to jest łatwo powiedzieć, ok, zmieniamy kierunek, zróbmy rebranding. Zresztą mamy no wiele firm, które zupełnie co innego robiły na początku, a zupełnie co innego ym, robią w tej chwili i to udało się ograć. W przypadku osób jest to troszeczkę trudniejsze, dlatego że my bardzo często jako ludzie właśnie od innych ludzi to zaufanie budujemy, mówiliśmy o tym, na spójności. I w momencie, w którym coś mi tu zaczyna nie grać, że mówiłeś jedno, a teraz mówisz drugie, to ten, powiedzmy, rebranding jest trochę trudniejszy.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka czysto dla mnie psychologiczna, że my mamy coś takiego jak nasze ja wewnętrzne i ja zewnętrzne. I nie może być zbyt dużego rozjazdu pomiędzy tym moim ja wewnętrznym, czyli tym, kim ja wiem, je, czuję się, że jestem gdzieś tam wewnątrz siebie, a tym, jak się prezentuje. Patrz, bardzo często tutaj ten syndrom oszusta, jeśli jest to duże, duża rozpiętość gdzieś wychodzi, tak? Więc dlatego ja zawsze mówię, że marki osobiste raczej budujemy niż kreujemy, <laughs> bo one też zawierają ten element odkrywania siebie.
Mhm.
I to, co powiedziałeś wcześniej, czyli te wartości nasze i to, że pewne rzeczy po prostu dla mnie w życiu są ważne, nienegocjowalne, powinno być odzwierciedlone również w tych wartościach mojej marki, czyli nie wiem, w pewne współpracę wchodzę, w pewne współpracę nie wchodzę, wiem, co robię, czego nie robię jako marka. Z drugiej strony, no ludzie mają, mówiliśmy o tym, pewne schematy, pewne kategorie i czasami byłoby nam się prościej i szybciej wbić do ich świadomości, jeśli zrobilibyśmy coś trochę może wbrew sobie, ale wpisujące się w schemat, którego ludzie od nas oczekują jako, nie wiem, załóżmy coacha czy trenera, tak, że będą tam wielkie, inspiracyjne hasła motywacyjne. One zawsze świetnie po prostu chodzą, biegają, mają duże zasięgi, mają gdzieś tam dużą odpowiedź, znaczy dużą taką respons z zewnątrz i dobrze się niosą, no ale ty możesz być osobą, która no nie jest w tym nurcie metafizycznym coachingu, tylko bardzo praktycznym, opartym na działaniu, tak, i że efekty przychodzą z twojego działania.
No tak, ale to jest trochę taka, ale zobacz, to nie jest trochę taka, no bo to jest taki trochę konflikt między jakimś takim, może to jest złe słowo, populizmem, czyli takim trochę realizowaniem tego, co wydaje mi się, że moi klienci ode mnie oczekują, prawda? No to jest przecież te wszystkie badania, jakieś fokusy, co lubią ci, co lubią kobiety w takim wieku, a mężczyźni w takim wieku, gdzieś tam z wykształceniem miejskim, mieszkaniem miejskim i tak dalej.
Tak.
A z drugiej strony trochę takie poczucie pewnej takiej własnej tożsamości prawdziwej, o tym co powiedziałeś. No nie, teraz tak, no jeżeli ja, no bo to, to jest dla mnie trochę nie do pogodzenia, no bo jeżeli ja sobie myślę tak, chcę być dla jakąś, jakimś usługodawcą względem jakiejś grupy. Wiem, że ta grupa potrzebuje bardziej tego czy tamtego, prawda? I że lubi słuchać takiego komunikatu, a nie innego. I buduję de facto mój przekaz trochę pod to. Że to czasami jest w ogóle, wydaje mi się, sprzeczne to.
Jeśli jest to wbrew tobie, to to się rozjedzie. To znaczy, po pierwsze, to nie będzie odbierane jako szczere, a nawet jeśli będzie odbierane jako szczere, to bardzo szybko przestanie, bo ty będziesz robił inne rzeczy podświadomie, chociażby w sposobie właśnie słów dobieranych, innych gdzieś tam aspektów marki, które będą to podkopywać.
No tak, ale czy to nie jest tak, że zobacz, że ta, ta, ta cała komunikacja, yy, powiedzmy w szeroko rozumianym internecie, może to nie tylko w internecie, ta marketingowa, jest jakąś taką mikronalną częścią mojego biznesu. No, są takie osoby jak ty, które potem są nagradzane jako osoby o wybitnym autorytecie gdzieś tam na LinkedInie, bo są aktywne, non-stop się tym zajmują, bo to jest też trochę twoja robota, prawda? Ale no.
To ja cię zaskoczę, bo ja policzyłam. Ja przez ten rok opublikowałam trzydzieści trzy posty na LinkedInie.
Przez cały zeszły rok opublikowałam ich czterdzieści siedem czy osiem.
No dobra, to musiałeś to zrobić bardzo sprytnie w takim razie i spowodować duży ruch w sieci, ale no...
<laughs> Tak, więc to znowu, znaczy bardzo często jak potem zestawisz fakty, no to właśnie chodzi o to, jakie tematy poruszasz, jak mówisz, co mówisz.
Okej.
Też oczywiście trzeba pamiętać, że kiedy zaczynałam, no to ja tych postów robiłam trzy pięć dziennie, do tego miałam już wcześniej zbudowany blog, bo LinkedIn nie był moim pierwszym miejscem, w którym byłam, więc mogłam też z bloga tak jakby recyklingować te treści i wtedy o wiele szybciej, prościej się gdzieś tam buduje.
Tak.
Ja często też zabieram głos w jakichś dyskusjach, które dotyczą moich tematów.
Ale właśnie, bo to... Bo to...
Kilka osób mi powiedziało, że jestem mistrzynią komentarzy, które są krótkie i w których jest kwintesencja <laughs> i jest knockout.
No tak, bo to ja, ja cię... Ale to... Ale ja ci powiem, że ja na przykład ciebie... Bo ty może postów to i miałeś trzydzieści czy czterdzieści, ale gdyby policzyć wszystkie twoje komentarze przy okazji różnych dyskusji, to tego jest bardzo dużo. Tak bym powiedział. Tak mi się wydaje.
Ale ja to robię przy okazji. Siedząc w kolejce, czekając, nie wiem, na syna, który gdzieś tam jest na jakichś zajęciach albo się właśnie zbiera ze szkoły i szykuje, tak? Więc
Dobrze, to powiedz mi, na ile według ciebie w takim razie, skoro to robisz, bo ja wiem, że to też może ja zrobię to przy okazji, może nie mam aż tyle komentarzy co ty, ale, ale, ale też mam świadomość, że to jest niezbędny, niezbędne narzędzie. Natomiast jak bardzo według ciebie ważne jest to, żeby na tych mediach cały czas być i podgrzewać ten komunikat, a na ile lepiej się skupić na tym biznesie i po prostu się na nim skupić? Czy to, na ile to jest ważne?
wiesz co, ale te media są częścią biznesu, bo ja na przykład też dzięki właśnie znowu LinkedInowi i tym tam niewielu tak naprawdę postom i komentarzom, nie wiem, no w tym roku dostałam zaproszenie, okazuje się, że wykładałam właśnie personal branding na top jeden w całym C E E według Financial Timesa Executive Education programie, tak? Czyli też z takich rzeczy, no ten biznes przychodzi i się, się po prostu rodzi. To jest kwestia znowu tej strategii, czyli świadomości, jaką marką jestem, co ja dostarczam, czego ludzie, czego właśnie odbiorcy potrzebują, klienci potrzebują, gdzie ja mogę dać tą wartość dodaną, tak?
Mhm.
Bo ja się skupiam na komentarzach czy postach bardziej merytorycznych i tam, gdzie faktycznie wchodzę w jakąś, nie wiem, spór ideologiczny, tak? To jednak staram się trzymać merytoryki, żeby to było ad argumentum, nie ad personam, tak?
Mhm. No dobrze, ale poczekaj.
Staram się, żeby to było krótkie, zwięzłe, ale dawało pigułkę wiedzy i wartości.
No dobrze, a jak ty się... To, to, nie, ja, ja, ja to myślałem, to robisz to świetnie, że to spójne z tobą jest, to ja to zresztą to widzę dokładnie, ale tak się zastanawiam. W kontekście, żeby tak trochę spuentować tą część strategiczną, nazwijmy, prawda, czyli tego zbudowania tego przekazu.
Gdybyś miała popatrzeć na, przez pryzmat swoich klientów bez nazwisk, prawda? No to jakie najczęściej głupoty robimy? Da się to jakoś yy, tak...
Najczęściej robimy takie głupoty, że robiąc ten biznes mamy mało czasu na te social media. I ja naprawdę też mam na nie mało czasu i ja nie spędzam w nich wiele czasu, tak? Natomiast ja standardowe posty mam zaplanowane, czyli siadam raz w miesiącu, robię sobie plan pod moje gdzieś tam plany biznesowe, czy rzeczy, zapytania ofertowe, które chcę dostać i po prostu tworzę te treści. Albo recyklinguję treści, które już mam, albo recyklinguję fragmenty moich blogowych postów, tak? I po prostu tworzę taki kalendarz i potem nad tym nie siedzę, bo potem wiem, że ja mam piętnaście czy dwadzieścia minut właśnie gdzieś tam w kolejce i wtedy wchodzę, mam ustawione powiadomienia, więc też widzę albo wyszukuję, gdzie są te ciekawe dla mnie konwersacje.
No tak.
No i jak jest coś, co czytam i mnie obudzi, to po prostu to komentuję.
Okej. No dobra. Czyli reaktywnie, a jednocześnie w sposób planowy.
Tak, i trzeba naprawdę założyć i dobrze sobie policzyć, ile ja mam na to czasu i tą taktykę już potem tego bycia w tych social media po prostu dobrać też do tego naszego czasowego, bo tam jest potrzebna w jakiejś formie regularność. Jak po mnie widać, nie musi to być regularność postowa, może być regularność komentowania.
trzydzieści parę postów to mnie naprawdę zaskoczyłaś. No dobra. Yy,
Żaden nie jest o biznesie, albo niewiele, no może z dziesięć z tego jest o biznesie.
Tym bardziej mnie zaskoczyłaś, ale to zaskoczenie będzie trwać u mnie jeszcze przez dwadzieścia cztery godziny. W związku z tym wrócę do niego w dniu jutrzejszym. A wy oczywiście bądźcie z nami, jakby to powiedział pewien prowadzący popularny program.